15 maja mija 2 miesiące od śmierci Barbary Skrzypek, szefowej Biura Prawa i Sprawiedliwości, jednej z najbliższych współpracownic Jarosława Kaczyńskiego, z którym zawodowo była związana przez wiele lat. Przez 2 miesiące toczy się śledztwo w sprawie śmierci pani Barbary. Przypomnijmy, zmarła 2 dni po przesłuchaniu jej przez bodnarowską prokuraturę. Przesłuchanie prowadziła Ewa Wrzosek. Podczas przesłuchania był obecny mecenas Jacek Dubois oraz mecenas kancelarii Romana Giertycha, Krystian Lasik, w przeszłości członek Młodzieży Wszechpolskiej, startował z list Ligi Polskich Rodzin do Sejmu, pełnomocnik Krzysztofa Mraza, świadka koronnego w cudzysłowie Romana Giertycha. Przesłuchanie dotyczyło sprawy tak zwanych dwóch wież, sprawy, która była umarzana, a oczywiście została wszczęta na nowo przez bodnarowską prokuraturę. Ewa Wrzosek bardzo szybko schowała się pod ziemię, można powiedzieć, po tym, jak się zrobił szum wokół śmierci pani Barbary i słuszny, ponieważ ilość popełnionych błędów powinna skutkować postępowaniem dyscyplinarnym. Pani Barbara nie miała pełnomocnika podczas przesłuchania, a zgłaszała, że słabo widzi. Była bardzo mocno zdenerwowana, a przesłuchanie było wielogodzinne. Można mieć również zastrzeżenia co do protokołu przesłuchania, ponieważ aż trudno uwierzyć, żeby tak mały protokół był po wielogodzinnym przesłuchaniu. Śledztwo zostało przekazane do prokuratury okręgowej Warszawa-Praga. Wiemy, że została przesłuchana Ewa Wrzosek, wiemy, że został przesłuchany Jarosław Kaczyński, wiemy, że jeszcze trwają przesłuchania i że została przeprowadzona sekcja zwłok, ponieważ wynikiem śmierci był zawał serca. I teraz jawi się pytanie, co dalej? Czy rzeczywiście zostanie ta sprawa do końca dogłębnie wyjaśniona? Bo trudno nie zgodzić się ze stwierdzeniem, że przesłuchanie miało bardzo istotny wpływ na stan zdrowia pani Barbary. Ewa Wrzosek, która nie powinna zajmować takiego stanowiska, jakie zajmuje. Przypomnijmy, Wielokrotnie angażowała się w polityczne hucpy. Bywała w Parlamencie Europejskim zamiast prowadzić śledztwa, nie brała wtedy urlopu. Bardzo mocno związana ze środowiskiem Gazety Wyborczej i Romanem Giertychem. Przypomnijmy jej różnego rodzaju wypowiedzi paskudne dotyczące stosowania prawa, czy tam niestosowania prawa, czy band, które się kryją po lesie. Nazewnictwo jakże znajome z czasów PRL, ze slangu służb specjalnych, ze slangu służb, które nigdy nie powinny istnieć, a ich ludzie nie powinni dostawać sowitych emerytur jak teraz, ale powinni być ukarani za swoją antypolską działalność. Ewa Wrzosek nie wykazała się jakimiś wspaniałymi śledztwami, dogłębnymi analizami prawnymi. Jest politycznym prokuratorem, który pracuje na zamówienie Donalda Tuska i na zamówienie prokuratury Bodnara, bo to jest ten zespół bodnarowców i trzeba o tym cały czas przypominać. I musimy też przypominać o tym, że w wyniku działań bodnarowskiej prokuratury zmarła pani Basia, pani Barbara Skrzypek, którą znałam od wielu lat, osoba niezwykle wrażliwa, ciepła, która sobie nie zasłużyła na takie traktowanie. I mam nadzieję, że ta sprawa, być może nie teraz, ale za pewien czas zostanie wyjaśniona oraz zostanie wyjaśniony udział poszczególnych osób, które doprowadziły do tej tragedii.